Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj tutaj u stóp Jasnej Góry w Częstochowie, aby oddać hołd pomordowanym bestialsko na Kresach Wschodnich, na Wołyniu, w Galicji w latach 1939-1947. Pomordowanym Polakom przez ukraińskich nacjonalistów. Warto podkreślić, że dzisiaj nasza grupa, nasze środowisko było jedynym dzisiaj, które złożyło kwiaty pod tablicą upamiętniającą ludobójstwo wołyńsko-galicyjskie właśnie na Jasnej Górze. To pokazuje, w jaki sposób władze miasta, władze regionu, ale także władze centralne traktują właśnie tę rocznicę. Pamiętajmy, że rok 1943, 11 lipca, tak zwana Krwawa Niedziela, to oczywiście pewien symbol. Natomiast zbrodnie na narodzie polskim, czy też po prostu ludobójstwo zaplanowana, celowa i realizowane metodycznie ludobójstwo miało miejsce w latach 1943-1944, a mordy na Polakach jeszcze, jeszcze później. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj mamy do czynienia z kłamstwem wołyńskim. Niestety, dzisiaj polską pamięć historyczną zatruwa kłamstwo wołyńskie. Próbuje się rugować z polskiej właśnie tradycji pamięć o tych bestialskich czynach ukraińskich nacjonalistów. A dzieje się to wszystko w imię politycznych interesów, w imię fałszywego pojednania z Ukrainą. A przecież doskonale wiemy, że nie ma pojednania, prawdziwego pojednania ani wybaczenia, jeżeli nie ma rozliczenia winnych, jeżeli nie ma przyznania się do winy i potępienia zbrodniarzy. Dziś na Ukrainie dochodzi cały czas do gloryfikacji zbrodniarzy odpowiedzialnych za ludobójstwo na narodzie polskim. Cały czas mamy do czynienia z gloryfikacją takich postaci jak Stepan Bandera, Dmytro Kłaczkiwski, Roman Szuchewicz i wielu, wielu innych. Niestety tym zbrodniarzom stawiane są pomniki, ich imieniem nazywane są centralne place na ulicach i ulice oczywiście także na Ukrainie. Mamy do czynienia z gloryfikacją od poziomu samorządowego aż po poziom państwowy tych zbrodniarzy. Jednym z najlepszych tego typu przykładów jest wypowiedź, niedawna wypowiedź już byłego ambasadora Ukrainy w Republice Federalnej Niemiec, który absolutnie rozmywał odpowiedzialność Ukraińców za te zbrodnie, za to ludobójstwo, wybielał postać Stepana Bandery i starał się wręcz tłumaczyć zbrodniarzy, którzy dokonywali ludobójstwa, mówiąc, że Polacy również mordowali Ukraińców. To jest, te haniebne słowa nie spotkały się z żadną ostrą reakcją polskiego rządu, no bo przecież nie wspomnę Bo wspomnieć o nocie protestacyjnej polskiego MSZ-u to tak jakby nie powiedzieć nic tak naprawdę w tej sprawie. Dopiero protesty ze strony ambasady Izraela przyniosły skutek. I to pokazuje, w jak marnej pozycji jest polska dyplomacja, jak tak naprawdę niewielkie przełożenie mamy na działania rządu ukraińskiego. Spójrzmy na to, jak ogromną, wielomiliardową pomoc rząd polski przekazał Ukrainie, zarówno w postaci pomocy humanitarnej, ale także pomocy militarnej. Co mamy w zamian? W zamian mamy oskarżanie Polaków, że byli współodpowiedzialni za ludobójstwo na Wołyniu. Jest to absolutnie skandaliczna sytuacja, która nie powinna mieć miejsca. Natomiast te, powiedziałbym, bardzo uległe stanowisko rządu polskiego, polskiej dyplomacji tylko i wyłącznie zachęcają takich ludzi jak Andriy Melnyk, były ambasador Ukrainy w Niemczech, aby atakować Polskę, aby próbować fałszować pamięć historyczną. Musimy pamiętać o ludobójstwie na Wołyniu i nie ma pojednania i nie będzie pojednania między Polakami a Ukraińcami dopóty, dopóki rząd ukraiński jednoznacznie nie potępi ludobójstwa, nie przyzna się, że to ukraińscy nacjonaliści byli sprawcami tego ludobójstwa i nie zakaże, podkreślam, i nie zakaże czczenia morderców na Ukrainie. Pomniki Bandery, pomniki Szuchewycza powinny zostać obalone na Ukrainie i wszędzie, gdziekolwiek tylko i wyłącznie one stoją. Pamiętajmy o Polakach pomordowanych na Wołyniu i w Galicji Wschodniej.
Drodzy Częstochowianie, drodzy rodacy, gorący apel o to, aby nie dać zakopać w niepamięci tej jakże bolesnej dla nas historii. Ta historia jest częścią naszej tożsamości i ma nauczyć nas czegoś na przyszłość. Idźmy ścieżką tych narodów, które pielęgnują pamięć o swojej bolesnej historii, potrafią ją przekazywać innym, nie wstydzą się jej, nie chowają jej nigdzie. Wiemy, że naród żydowski bardzo dobrze pielęgnuje i bardzo dobrze dba o to, aby historia ciężkich, dramatycznych przeżyć jego narodu przetrwała. Nie pozwólmy, aby w nas zamknięto rozdział pod tytułem Mord na Polakach na Kresach. Oddajmy im hołd w każdym mieście, w każdej wiosce, tam gdzie ktoś zna kogoś, kto pochodził z tamtych terenów. Gdzie jest możliwość, starajcie się utworzyć choćby tablicę pamiątkową, albo jeżeli będzie to możliwe, aby stał jakiś pomnik, choćby mały, upamiętniający tych biednych ludzi, którzy tam w bestialski sposób zostali pomordowani.
Gorąco dziękuję wszystkim tym, którzy odpowiedzą na taką akcję, wezmą sprawy w swoje ręce w miasteczkach, na wsiach i będą pamiętali o tych, którzy tam niewinnie oddali życie za to tylko, że byli Polakami. Dziękuję.
Szanowni Państwo, wiele słów zostało powiedziane, pod wszystkimi oczywiście się podpisuję. I dodam tylko na koniec, że oczywiście budujmy relacje między narodami, budujmy relacje polsko-ukraińskie, ale nie poświęcajmy naszych interesów na ołtarzu dobrych relacji z państwem jednym czy drugim. Szanujmy zarówno poległych, zarówno wszystkich naszych przodków, jak i obecne społeczeństwo, ale też przyszłe pokolenia, których jeszcze nie ma na świecie, które, żeby miały możliwość uczenia się polskiej historii takiej, jaka była naprawdę, a nie takiej, która nie obraża innych narodów, która nie psuje relacji. Budujmy zdrowe relacje, bo tylko prawda jest ciekawa. To jest kierunek, który myślę, że cała Konfederacja ma na sztandarach i którym będziemy podążać przez najbliższe lata. Dziękuję.